Okej, wydostanę się, wydostaliśmy się.
Bien, c'est bon. Ah.
Est-ce que tu t'es brûlé?
Pas exactement. Juste une bonne suée. On devrait avancer.
Okej, no jesteśmy.
Allez, c'est compris.
Cieszę się, że Ami, Ami się już nie mdleje co kawałek, bo to było niemiłe.
Bien.
I to, co miałem mówić, że najważniejsze to to, że nie wymiotuje, bo jak już zaczyna, jak osoba ze wstrząśnieniem mózgu zaczyna wymiotować, to już jest bardzo źle. Eee... Dupa, nie mam żadnych tych ochłapów, żeby coś z tym zrobić. Jakby wykorzystuję na tyle dużo materiałów, że no nie znajduję niestety tych resztek. Także trochę dupa. No trudno, idźmy. Chyba że jeszcze gdzieś tutaj przy tym obozie coś znajdziemy.
C'est la grosse épave?
Oui, on y est presque. Elle a installé sa planque derrière ce bateau.
Elle?
Oui, Sophia, le scorpion des mers. C'est la chef.
Elle a l'air effrayante.
Moins effrayante que ces maudits rongeurs.
On verra ça de nos propres yeux.
Shit, tam też są, no.
Allez, un dernier effort.
Dobra, re resztek mamy dwadzieścia dziewięć, to jest naprawdę niewiele. Yeah. Dobra, weźmy. Aha, tego nie mamy. Tego nie mamy. Nic nie mamy, kurczę. Tu, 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 tu. Alkoholu nam brakuje? Nie. Nie, tego, tego. S P coś tam, dobra.
Dis-moi, ces contrebandiers, ils sont combien?
Toute une bande. De la racaille qu'elle a ramassée dans toute la Méditerranée. Sophia est un peu leur phare dans la nuit. C'est une sainte pour eux.
Et c'en est une, de sainte?
Oh que non.
No kurde, wszędzie po prostu są. A tu nawet nie mogę za bardzo zabrać tego, bo boję się, że mnie złapią, ale dobra. O, o, shit, było blisko, ale okej. No mamy, mamy. Mamy to. <clears throat> Teraz tak, przydałoby się dostać do tego patyka. Ewentualnie możemy zawsze czymś rzucić po prostu, żeby się to rozświetliło, znaczy smołą, w sensie, żeby się to rozświetliło bardziej. I chyba tak zrobimy o, tutaj. Się obawiam, że to za chwilę po prostu zgaśnie. Dobra, dawaj, ile możemy. Dawaj, dawaj, dawaj. To też i shit, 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 shit. Dobra. Udało się. Teraz wystarczy tam rzucić drugie. O, właśnie. Patyka se weźmy. Właściwie to chyba wszystko zebrane. Nie, tam można jeszcze wejść.
Mamy się dostać za wrak. Czyli właściwie tutaj na górę moglibyśmy niby wejść. Dobra, odrzućmy, bo to się nam zaraz skończy. I chodźmy w stronę tej krawędzi, bo wygląda to strasznie obiecująco. A, nie możemy tu wejść. No dobra, <laughs> świetnie. No to trudno. Może bez patyka y, musielibyśmy? Nie. Miałem się trzymać blisko.
Waouh! Il est grand ce bateau.
O, świetnie.
Cachez-vous.
Dobra.
Des soldats.
Ale kurwa, dlaczego to zgasiłaś? Ja pierniczę, no już nie przejdę. Ale dupa. To jest, skrzynka jest dosłownie za tym. Myślałem, że ten patyk nam wystarczy.
Waouh! Il est grand ce bateau.
Świetnie. A, to mogę podnieść, fajnie.
Cachez-vous.
Des soldats.
Tam będzie hrabiego.
Oui, des soldats. Je m'occupe d'eux.
Non, laisse-moi faire.
Toujours pas confiance en moi, hein? Vas-y alors, je te regarde.
To dobra. Jakby można by żołnierza wysłać do walki z żołnierzami, ale nie, po co.
Avec moi. Monte. Oui, j'y vais.
Sama ich zajebie z procy. Dobra. Tutaj po cichutku, po cichutku. Dawaj to. Ciekawe, ile resztek zostanę z tego bełta. Całą jedną, Boże święty, to jest nieopłacalne. Okej. No to czas zacząć gasić, aczkolwiek nie dorzucę go tam, do niego. Tam nie dorzucę.
Il traque des contrebandiers, malgré les rats.
Je te l'ai dit, le comte veut faire le grand ménage en Provence.
Tu jeszcze coś mamy.
C'est de la folie.
Jakieś resztki, dobra. No i tutaj można zejść niby z powrotem w szczury, jakbyśmy chcieli. Ale może nie do końca. Ale tego już możemy zgasić.
C'est horrible.
Serio?
Pas mal.
Właśnie tak myślałem, że trzeba po prostu mu rozbić latarnię. Dosyć długo umiera. Bo w jedynce na początku właśnie rozbijaliśmy im te latarnie, a dopiero potem potrzebowaliśmy czegoś do gaszenia pochodni, bo mieli takie, których się nie dało zgasić. Ty, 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 ty. I tego raczej...
Fichue bestiole.
No właśnie, tego się nie da.
Comme ça, je sais où vous êtes.
Oh non!
Pom, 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 pom. A tak, tylko no niestety jest obok ognia, ale to nic, to też da się załatwić.
J'ai hâte de te montrer ma façon de faire.
Ce n'est pas un concours.
Non, mais j'aurais peut-être pas le choix.
Il va nous voir.
Niby nas słyszał, ale co z tego, że nas słyszał? Mm, te, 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 tylko tutaj on...
Ils savent qu'on est là.
Dobra, ciekawe, czy on pomoże. Nie pomoże nam z tym, lol. No dobra, to trochę pojebane. Okej, no to wystarczy zrobić tak, ale trochę dziwne, że on tak, okej, dobra, nie chcieliście mojej pomocy, to spierdolę ci. To ja sobie idę. Dobra, weźmy sobie to. I już jak mamy oczyszczoną okolicę, to możemy sobie spokojnie iść. Dobroci zamówione. A coż sobie takiego kupiłaś? Czy to te może żelki, o których <laughs> rozmawialiśmy na ostatnim streamie? Jakieś kilogramowe pudło. Dobra, szczury uciekają, ale mam wrażenie, że idę trochę z dupy. Jednak żelki, okej. No cóż. Dobrze. W porządku. Dobra, ja mam wrażenie, żeśmy poszli jakoś chujowo.
Monte! Allez! D'accord.
Bo tam widziałem i skrzynię, i coś tam. Chyba to ominęliśmy.
De l'autre côté de l'épave. Où on va maintenant?
La torche, en bas, près de l'épave. C'est par là.
Bien.
J'espère que Sophia y est toujours.
Quoi? Pourquoi elle y serait pas?
Oh, elle peut être assez imprévisible.
Mhm.
Non, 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 il faut qu'elle soit là.
Dobra, czekajcie, to zrobimy sobie tak. Ciach, ciach, ciach. A nie to. Okej. O, zróbmy sobie... To w ogóle możemy wytworzyć teraz. Zróbmy sobie tak. O, te małe gnoje. Nie uciekły. No co za france małe. Dobra. Nie no, bo chcę iść do tamtej skrzynki, czyli musimy się wrócić. Stąd nie pójdziemy niestety.
Chipsiki bekonowe, migdały i watę, watę cukrową. Mam wrażenie, że ten, do waty cukrowej to trzeba było sobie kupić po prostu z Chińczyka jakiś taki y, automacik, nie? Taki, taką, taką małą stacyjkę, po prostu wrzucasz sobie cukier, ewentualnie dolewasz barwnik spożywczy i masz watę cukrową. Siemano Yukisane, ciebie też dawno nie było. Siemano kurwico na Przynajświętsze, ale się stęskniłem szczególnie za moim internetowym klientem fryzjerskim. Jakie... E... Jest takie coś jak klient fryzjerski, Boże. Internetowy klient fryzjerski, o kim mowa? A co to jest? To jest, służy do ściągnięcia tego gówna z góry. O, ho, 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 ho. Czy otworzymy tą skrzynię trzymając pochodnie? Chyba tak. Otworzymy, dobra. Właściwie to ten duży mógłby nam trochę pomóc, w sensie mógłby trzymać to to to, to. Ale już trudno. To moglibyśmy po prostu zrzucić, tylko nie do końca wiem w jakim celu. A dobra, czekajcie, to możemy sobie dać tu. To możemy ściągnąć w ten sposób. Inteligentnie wyciągam, dziękuję bardzo. Wyciągam, wyglądam. Boże, co ja mam z mówieniem dzisiaj? Okej, tam po prostu są kolejne bełty, które możemy zabrać. Nie, nie, niewielkie pocieszenie. No widzisz, tak kurde jest, że się człowiek na starość nabawił okularów. Okej, po prostu nie wejdę tutaj, bo mam, mam to dziadostwo. I zasadniczo zrobiliśmy totalnie nic. <clears throat> Serio to nie? Kurde. Dzięki. Dobra, biegiem, żeby nas nie dopadły.
Vite, je m'en charge.
<laughs> Też le- się lekko przeraził. Na chuj mi było tu wejść. Zrobiłem wielkie kółko i jest tylko gorzej niż było. Jesus. O, dzbanka nie chcę. Serio? Będzie mi łaził przed nosem. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. W tym świetle o dziwo jesteśmy bezpieczni. Ta, bo ani tak, ani tak nie możemy mieć ze sobą pochodni. Ja chciałem pozbierać te kryształki tutaj, ale to chyba gówno z tego będzie. Ewentualnie zawsze możemy zrzucić smołę tam. Trochę się rozlazły.
Dobra, walić te kryształki. Tu przejdziemy. Gówno widzę. Ej, totalnie nic nie widzę, tak świeci mi to. Okej, zejdźmy po prostu tutaj i
Descends prudemment.
D'accord.
tyle.
Oui, on y est. J'ai peur qu'elle soit un scorpion.
Boję się, że ona jest skorpionem.
Tout va bien se passer.
Kobieta skorpion.
C'est par ici?
Oui, un passage discret pour les invités discrets.
Tu z jakimś kawałem łodzi. Ciekawe, jak ci żołnierze się tutaj dostali. W sensie musieli przepłynąć jakoś, to pewnie jakąś łódkę zostawili.
De l'eau?
La cachette est tout au fond.
Non, non. J'ai peur des vagues.
Oh, allez. C'est rien que de l'eau de mer. Regarde.
Elle a raison.
Ta, jak będzie przypływ, to...
Mais c'est profond.
Hugo, s'il te plaît. Je suis fatiguée.
To chyba nawiązanie do opowieści o żabie i skorpionie.
Pense à ton île.
Il y a des vagues.
Nie znam takiej opowieści, ale okej, możesz rozpisać.
On est presque arrivé. On peut en discuter après?
Ah, commence pas, toi non plus. Je te prends la...
Assez.
Weź go na ręce i tyle.
Je vais te porter jusqu'au bout, voilà tout.
D'accord.
Bien.
A jednak. Kawał chłopa, no.
Et voilà.
Seigneur.
C'est assez haut pour toi?
Actually wyglądasz jak mój nauczyciel od historii, najlepszy nauczyciel, jakiego poznałem kiedykolwiek.
Regarde, tu ne touches même pas l'eau.
Boże święty, ja miałem samych złych nauczycieli od historii. W sensie w gimnazjum mieliśmy babkę od historii, która była naprawdę spoko, ale no to jakby materiał w gimnazjum nie jest aż tak bardzo ciekawy. Natomiast w liceum robiliśmy dokładnie to samo, co w gimnazjum, tylko jeszcze raz, jeszcze bardziej szczegółowo. I mieliśmy trzech różnych nauczycieli w hi- historii w liceum i żaden nie przekazywał tego dobrze. Znaczy w sensie był jeden, który był zabawny, ale jakby pierwsze lekcje to było śmianie się spo- ze sposobu, w jaki się wyraża i mówi, a potem reszta po prostu roku to było takie, dobra, wiemy, że on po prostu tak mówi i chuj, nie? I, i, i dalej to nie docierało. Jakby, no nie wiem. Mam wrażenie, że, że naprawdę trzeba, nie wiem, pasjonować się i umieć coś opowiadać, plus może faktycznie program nauczania w szkołach jest, historii jest z dupy zrobiony. Na przykład uwielbiam sobie słuchać historii bez cenzury albo innych różnych kanałów, które też mówią o historiach różnych, a niekoniecznie, wiecie, poczet królów polskich od początku. Eee. Na pewno nawiązanie do tego, bo ten odcinek, bo odcinek rozdziału nazywa się Finding a Sea Scorpion.
Oh.
Okay.
Oui.
Eh bien, ça ne doit pas être facile tous les jours d'être si petit.
Ça dépend des jours.
Tu as toujours peur?
Euh, non.
Maintenant, tu sais pourquoi on m'appelle la muraille.
Generalnie nauczyciel taki pełen pasji, da się z nim o wszystkim pogadać, nieważne czy masz czternaście czy dwadzieścia lat, zwraca się do ciebie per
Parce que t'es comme une forteresse.
Exactement. Je ne laisse rien passer.
pan, pani.
Et ton bouclier ressemble à une muraille aussi.
Wyznaje zasady wzajemnego szacunku.
Comment ça va derrière?
No i super.
Tout va bien. Maintenant qu'il s'est calmé.
Skorpion poprosił żabę, żeby ta przeniosła go na drugą stronę rzeki. Żaba powiedziała, że to, że nie, bo najpewniej ten ją zatruje. Ten jednak obiecał, że tak się nie stanie. Gdy byli w połowie drogi, skorpion użądlił żabę, skazując obu na śmierć. Zanim żaba, zanim straciła nad sobą kontrolę, zapytała, dlaczego to zrobił. Skorpion odpowiedział, bo taka jest moja natura. Faktycznie kojarzę, jest coś takiego.
Eh ben... Merci, Arnaud.
Oui, merci beaucoup.
Il est temps de rencontrer le scorpion des mers.
No cóż, no. Może po prostu czasem trzeba włączyć myślenie, a nie kierować się instynktami.
Au risque de te déplaire, c'est mieux si je passe devant.
Oh, mais je t'en prie.
No nie, no, różni nauczyciele się fajnie zdarzali też prze, przez całe moje szkolnictwo z różnych przedmiotów, ale akurat z historią to było tak, że...
C'est moi, abruti.
Laisse-le passer.
Okej, ładna kryjówka.
Arnaud.
Boż.
Même ces charognards de rats ont pas voulu de toi.
J'étais pas seul.
Ça alors.
Wydziarana laska.
J'aime cette nouvelle équipe.
Voilà Amicia et Hugo. Le petit a du potentiel. Mais la grande sœur, <laughs> il va falloir la dompter.
Vas-y, essaye.
Tu vois?
Je constate que tu lui as déjà laissé un souvenir. N'aie pas honte, Trésor. Ça te va bien. Qu'est-ce que tu veux?
Od razu skojarzyła, że to on je zajebał.
Ton rafio, on doit aller à Lacuna, affaire personnelle.
C'est fini, Arnaud. J'ai l'armée du comte sur le rable.
To na chuj tu siedzicie.
Et des milliers de rats qui grattent à ma porte. On arrête les frais. Je les renvoie tous chez eux.
Alors, viens toute seule, Sophia, tu me le dois bien.
C'est d'accord. L'océan m'appelle à nouveau. J'ai besoin de prendre le large. Allons-y.
Ja za to miałem zajebistego księdza w klasie matura- maturalnej, u niego na lekcjach to gra w karty. Dlaczego kurwa w klasie maturalnej jest w ogóle religi- w ogóle pochuj religia w liceum, to już inna sprawa, ale kurwa w klasie maturalnej, kurwa religia, no. No my byśmy też po prostu tak walili w chuja, no ja ten, wczoraj yy, z Anią rozmawialiśmy o tym, że w sumie u nas yy, na lekcjach religii Przez dobre dwa lata po prostu śpiewaliśmy sobie tego. Śpiewaliśmy sobie piosenki Tenacious D z, wiecie, z tego filmu Pick of Destiny. Bo jakby, bo co mieliśmy kurwa robić, nie? W sensie nie to, że jakby to było takie zajęcie klasowe, w sensie, że nauczycielka to wymyśliła, tylko po prostu sami kurwa śpiewaliśmy, nieważne czy tego chciała, czy nie. Ale kurwa, no pamiętam, liceum, nie wiem, druga klasa liceum to była czy coś i, i, i uczymy się na pamięć wierzę w Boga i recytujemy, czy, czy się nie, nie pomylimy. No, no kurwa mać, naprawdę. Ludzie, którzy mają osiemnaście, siedemnaście lat i uczymy się na pamięć wierzę w Boga. Wiecie, ta, ta, ta mega długa wersja. No kurwa, no. Debilizm po prostu.
Juste une chose.
Quoi?
Si tu la touches une seule fois devant moi, je te tue.
Vendu.
Et hmm. au fait, les hommes du comte ont mis mon bateau en cale sèche.
Oh, l'appel de l'océan.
Ça, c'est plus vrai que jamais. Je dois dire deux mots à mon équipe. Allez voir au village, mon navire est là-bas. Je vous rejoindrai.
Aha.
D'accord.
To oni będą
Venez.
Alors, c'est le
wietrzyć skarpety, a my mamy odzyskać ich łódź, żebyśmy mogli popłynąć dalej. Co za, co za jędza.
moment de l'année où tu veux tout plaquer?
Sauf que c'est pour de bon cette fois.
Bien sûr. On va jouer aux osselets en attendant que tu reviennes, comme toujours.
I jeszcze zaczęło lać. Mnie w szkole nauczycielka wyjebała krzyż z klasy, jak ją zajęła, jakiś inny nauczyciel się spruł. <laughs> Od pierwszej klasy podstawówki nie chodziłem na religię i miałem dwie godziny wolne w tygodniu, a czasem nawet mogłem przychodzić na dziewiątą albo wychodzić wcześniej. No to ma sens. No nie wiem, Andrzej teraz y, y, są zajęcia re, re, z religii w przedszkolu. Y, jeszcze takie dziecko, wiecie, koło pięciu, sześciu lat może, ale Andrzej nie ma nawet czterech lat, on totalnie nie łapie tej koncepcji. Jest bez sensu to po prostu, więc yy, po prostu nie, zapłac- nie, wpła- nie zrobiliśmy opłaty za tą religię i po prostu Andrzej nie chodzi. <laughs> I tyle.
Il pleut très fort.
Tak. No nie, ja pamiętam, że, że religia się pojawiła dopiero w podstawówce, nie kurwa w przedszkolu.
Oui, un orage de
Nie, dzi- dziwna koncepcja. W sensie na przykład, nie wiem, mnie tam bo, babcia uczyła jakiegoś tam, wiecie, pacierza zmawiać wieczorem i tak dalej. Chodziłem do, do kościoła z rodzicami, czy tam z mamą, czy, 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 czy z dziadkami, ale yy, kurwa, no, no nie w przedszkolu, jakby what the fuck.
chaleur, sûrement. Vous voyez cette lumière? C'est le phare du village de pêcheurs. Le bateau de Sophia est là-bas.
Est-ce qu'on va vraiment naviguer par ce temps?
Boże.
Bon sang, non!
Reste là.
Qu'est-ce que tu fais?
No idź go zajebać.
Ten rety, no kuźwa, chłopie. Nie mam kuszy, znaczy nie mam bełtów.
Joli travail. Maintenant, il y en a un autre qui arrive.
Et alors? Je peux m'occuper de lui. Tu n'as qu'à me le dire. Commande et j'exécute.
Naprawdę.
Seigneur.
Eh, hey, tu te sens bien? Alors c'est...
Nie, walcz!
Il est à toi, Arnaud.
O, aż się zaczęła gra.
C'est toi ou moi!
Spoko, bo on może odwracać też uwagę dzięki temu. My się przemieścimy.
Bien joué.
C'est mon métier.
Oui, je vois ça.
Też zakuty łeb. Ma latarnię, ale nie ma szczuru, więc zgaszenie latarni nic nie da. Chyba. Boże, wszędzie są. Dobra, atakuj.
Arnaud, occupe-toi de celui-là.
E. No, przestań, nie chcę tego, to. O, dziękuję. Nareszcie. Spierdzielamy. Dobra. Okej, uff. Nie wiem, co tam jest. Czy, czy mam gdzieś full? Nie mam nigdzie full. Nie wiem, czy to garczek był? Chyba garczek. Mych. Dobra, chodźmy tam jeszcze przy tym żołnierzu coś jest. Alkohol. Ci co bardziej inteligentni, jak będą starsi, sami sobie odpowiedzą na pytanie w sobie. Wiesz co, znaczy jakby wychodzimy raczej z takiego założenia, że, że chcemy Andrzejowi po pierwsze przede wszystkim samemu jakby pokazać, o co, o co chodzi i tak dalej. Wytłumaczyć i, i on już po prostu, czy jakby dać mu, dać mu możliwość, w sensie po prostu, oh shit.
Il est à toi, Arnaud.
E, no co mam ci zrobić? A, wiem, co mam zrobić. E, smołę mu rzucę, tak, dokładnie. Okej, ugaszony.
Ça ira.
Więc jakby pokazać mu, wytłumaczyć, czym to jest, o co chodzi i tak dalej. E, no i też kwestia tego, że gdzieś tam Andrzej jest ochrzczony i do komunii też pójdzie, bo jak to koleżanka nasza słusznie powiedziała, która ma dziecko trochę już starsze od Andrzeja, że niestety, wiecie, jak cała klasa się, wiecie, będzie wybierać do komunii i nagle się okaże, okaże, że jedno dziecko nie idzie do komunii, to to jest wykluczenie i to nie jest dobre dla stosunków międzyludzkich.
Qu'est-ce que c'était que ça? Un truc à bout. Vous n'irez nulle part!
Świetnie, dobrze mi poszło.
Vous!
Ne bougez pas!
Nie o to mi chodziło. Chciałem mu w łeb trafić, ale się nie udało. Więc też nie chcemy, wiecie, go na jakieś wykluczenie skazywać. Czy ja mogę nosić tylko jeden nóż? What the fuck. No ale z drugiej strony, no, no sam będzie decydował, czy będzie chciał chodzić, czy nie. Nie oszukujmy się, nauczenie religii w szkole to zmuszanie do zapamiętywania modlitw i innych takich rzeczy. Nie ma tam ani wyboru, ani jakiegokolwiek tłumaczenia, opowiadania, odpowiadania pytania. To prawda. Jedyną jakąś sensowną re- lekcją religii było to, jak yy, zaproponowaliśmy oglądanie filmów i padło na Requiem for a Dream i no to wtedy tak, to wtedy miało sens. A tego zajmie.
Arnaud, charge-toi de lui.
Je suis prêt!
Te, tego zajmie Arnaud.
C'est toi ou moi!
Czy tam coś na dole jeszcze może być?
J'étais sûr de gagner.
Pewnie nie. Okej, po prostu można było przejść dołem i tyle. Dobra, pozbierane. Ten następny. Jak się w podstawówce zapytałem, dlaczego Lucyfer się zbuntował, skoro Bóg jest doskonały i tak dalej, ksiądz popatrzył na mnie, jakbym kogoś wyzywał i jeszcze powiedział to mojej matce.
Ils la connaissent.
What the fuck? No, brawo.
C'est une épine dans leurs pieds depuis des années.
C'est parce qu'elle pique.
Boże, coraz więcej tych ludzi.
Il est à toi, Arnaud.
Dobra. Patrzę, kto tam jest. Czy możemy się nimi zająć? Okej, ten nie ma hełmu. Co prawda kamień walnął w ten kamień, ale i tak tamten zginął. Ale dobrze. Nie, on mówi, że ktoś, kto, ktoś go tam drażni, ale nie wiem, czy to chodziło może o tego żołnierza, który tam był.
Il y a des intrus dans les parages. Trouvez-les. Ils se cachent par là, c'est sûr. Ils sont là. Arrêtez-les.
Ils arrivent.
Okej, niestety mają hełmy.
Par ici.
Au! Dobra, walcz.
Vite fait, bien fait!
Okej, na szczęście kusznika pierwszego wziął. A, zbroję mu rozwaliłem.
Où est passé ton copain, hein? Deux contre un?
C'est pas loyal, ça. T'en fais pas.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Prochain.
Chciałbym, wiecie, walnąć
Mauvier, tu as besoin de renfort.
tego, żeby go trochę rozproszyć. Ho, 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 ho. Niestety samej, samego tego nie mamy. Obawiam się, że wiecie, po prostu sobie nie poradzi.
Faut arrêter.
Respire une dernière.
Bon, allons tuer ces salauds.
No właśnie.
J'ai besoin d'aide.
Samu.
Est-ce que ça va?
Okej, okay, dobra.
Merci pour ton aide.
Aha, bo ten miał hełm. No dobra. Yy, dawaj, walcz z nim, no.
Arnaud, charge-toi de lui.
Czy ja mogę coś zrobić mu? Mogę go podciąć. O, ej, pomogłem. Nice. Dobrze poszło. Okej, nie wiem, czy coś spadło z niego, no nieważne. O, proszę bardzo, jak tutaj się szczurki z kimś rozprawiają. Skąd one się właściwie wzięły? Dobra, nie wiem. Chciałem tam podejść, nie jestem pewien, czy mogę. Mogę, dobra. Pozbierane. Lećmy teraz tak tędy. Przejdziemy, czy Hugo się będzie bał. Teraz się już nie boi. No dobra, nieważne.